Dobra, co my tu w ogóle mamy za zadania? O, porozmawiaj z Misty o nowych kartach Tarota, które znalazłeś. A no tak, bo my chyba wszystkie karty Tarota mamy znalezione. No, dobra, jedziemy do Misty. Hej, Misty!
Dostałaś tę kartę od Jackiego, prawda? Pamiętam, jak kiedyś prosił mnie o radę, którą talię kupić.
Mhm. Chciał mi sprawić przyjemność i trafił w dziesiątkę. Czuję więź z tą talią. Jeśli chcesz, mogę postawić karty dla ciebie.
Czemu nie?
Poka.
Skup się myślami na ostatnich wydarzeniach. Pustelnik w samotności odkrywa prawdę o sobie i świecie.
Mhm.
Czerpie z niej siłę, rozświetlając mrok lampą. To możesz być ty, ale też ktoś, kto jest ci życzliwy. Ale uważaj. W ciemności stoi odwrócony arcykapłan, a razem z nim kryzys, upadek autorytetów, bunt i fanatyzm. To groźni przeciwnicy.
Mhm.
Odwrócony diabeł. Znajdziesz się pod wpływem potężnych osób o niejasnych motywacjach. Uważaj.
Okej, co się zgadza, bo ja pracuję dla prezydentki praktycznie.
Wieża. Ty i wszyscy w twoim otoczeniu doświadczą wstrząsu. Gdy wieża upada, już nic nie będzie takie samo. Już nic.
Arasaka.
Dzięki za ostrzeżenie, Misty. Będę uważać.
Cieszę się, że rozumiesz.
Znowu widziałam w mieście murale, ale jakby trochę inne. Nie wiem nawet, jak opisać różnicę.
Opisz mi to, co widziałaś.
Widziałam siedzącą postać. Trzymała w ręku coś długiego, jakby maczugę.
Król Buław.
Tak.
Jeśli tak, to znaczy, że spotkałaś przywódcę, który kieruje się zasadami w realizowaniu swojej wizji.
To dobrze czy źle?
Jak zwykle wszystko zależy od ciebie. Król Buław to karta nowych możliwości i przełamania schematu. Kryje jednak niebezpieczeństwo bezwzględności, które wiąże się z drogą na skróty. Także niebezpieczeństwo poświęcenia koniecznego do spełnienia wielkich oczekiwań.
Jesteś kochana i dziękuję za wszystkie wyjaśnienia, ale nadal nie wiem, co mam myśleć o obrazach, które widziałam.
Znalazłaś się w centrum zmagań silnych osobowości. Każda z nich, świadomie lub nieświadomie, próbuje na ciebie wpłynąć.
Nic nowego.
Nie lekceważ tego. Otworzyły się dla ciebie nowe możliwości. Nowe sposoby ratunku i nowe drogi do zguby. Nadal jednak wybór jest po twojej stronie. I nadal kształtujesz swój los.
Co mam zrobić, by nie popełnić błędu?
Bądź sobą. Kieruj się sercem. Wyczuj moment, który zdecyduje o reszcie twojego życia.
Okej.
A jak tam z panią Wells?
Na lotnisko szukali na samym początku, to jeszcze mnie nie
Dobrze, aż za dobrze.
Jak to?
było na miejscu, a wiem, co tam się dzieje, bo mam do lotniska jakieś 100 MD, teraz już tam nie szukają, bo nie ma po co.
Po tym, jak pożegnaliśmy Jackiego, zaprosiła mnie do siebie. Długo rozmawiałyśmy. A teraz nie ma dnia, żeby do mnie nie zadzwoniła.
Wcześniej pracowałem na busach PL/NL, ale firma się wyjebała na plecy.
Pyta, co słychać, opowiada o sobie, o Jackim, o wszystkim.
A co ty robisz w Radomiu w ogóle?
Potrafi tak godzinami. Ostatnio przysłała mi pieczeń, uwierzysz?
W sensie, co tam przyjechałeś na przykład, nie wiem...
Bo jestem za chuda. A przecież wie, że nie jem mięsa. Boję się, że projektuje na mnie swoje matczyne uczucia.
O, możliwe. Tak, tutaj Misty pogodziła się z matką Wellsa. Ale jak to było, że ty, nie wiem, wyprowadziłeś się do Radomia, bo tam znajdziesz swoje życie? Mieszkanie tam odziedziczyłeś? Co ty tam kurwa robisz? Czy pochodzisz stamtąd?
Co w tym złego? Wiesz, ja bym nie miała nic przeciwko takim
Michał przesyła 20 zł.
Wow, Michał!
prezentom.
Wchadź z Poppin wnuchu złoty robiłeś ukrytego kesta z gościem od UFO koło sklepiku Misty, musisz kilka razy podejść do niego i odsłuchać go gada.
Tak, ale jeszcze nie zrobiłem całego. Mam jeszcze kilka odsłuchów z nim.
W ten sposób pani Wells nie pogodzi się z utratą syna.
Adoptując córkę?
Dokładnie tak.
Muszę go spotkać. Okej, to wszystko, dzięki. Nie zgadniecie, nie zgadniecie. Patrzcie to. Poważnie, nie zgadniecie. Temperatura wszystkiego 52 stopnie. A wyślę zgłoszenie. Zamawiam nowego kompa. Nie no, jestem na to przygotowany, ale niesamowite, nie? A miało być tak pięknie. Ach. Mam 200H i ponad też mi 5 razy wyjebało. Rozumiem, nie, to raczej wina gierki, to raczej wina gierki. Jedziemy w takim razie spotkać się z do kryjówki Alex, bo będziemy się przebierać za agentów, za bliźniaków rudych, rudych bliźniaków. Ech, jest Alex, mam tu spotkanie. Fajna jesteś, podobasz mi się.
Dzięki.
Fajna jesteś, kurwa, powiem ci.
Skąd się tu wzięła taka barmanka jak ty?
Zostałam odkupiona od handlarzy złomem, odrestaurowana, przeprogramowana i natchniona duchem mojej nowej właścicielki. I w drzewa postaci jeszcze nadobna Dafne piękności nie traci. Jeszcze do niej Apollo silnym ogniem płonie. Czuje bicie serca w zdrewniałym już łonie.
To musiał być dziwny program.
Dobra, mierzymy, namierzmy Alex. Okej, idziemy na zaplecze. Ale warto też tu po... Ramen. Dobra. Alex, to ja. Okej, kotłownia. Idziemy na spotkanie w sprawie tych bliźniaków. Zobaczymy, czy mamy te wszystkie dane i czy możemy się zamienić w tąże parę, którą spotkaliśmy w kasenie.
No, najwyższa pora. Jesteśmy w trakcie dopinania ostatnich części planu.
A, dopinania myślałem, że... Dobra, nieważne. Jak wam idzie w ogóle?
I jak idzie?
Mamy tu pewną różnicę zdań.
Przed Night City byliśmy razem w Kolumbii.
Medellin. Pierwsza misja Songbird.
Dobra, mniejsza o to. Stare dzieje, a my mamy robotę do zrobienia tu i teraz.
Opowiedz mi o tej akcji w Medellin. O co tam chodziło?
Mieliśmy na celowniku gościa, który robił interesy z prezydentem kraju. Sprzedawał mu kradziony korporacyjny tech.
FIA zajmuje się takimi rzeczami?
A nie usłyszysz o tym w wiadomościach. Wtedy też korzystaliśmy z kradzionej tożsamości. Nie poszło najlepiej, ale to naprawdę długa historia.
Aż tak nam się chyba nie śpieszy. A może dowiem się o Songbird czegoś, co przyda nam się później.
No dobrze. Historia jest taka. Nasz klient to Luis Hernandez.
Ale posłuchajmy tej historii.
Waga ciężka w handlu bronią. Chcemy podstawić kogoś z naszych do jego organizacji, no i Alex przyjmuje tożsamość inżyniera z bliskiego otoczenia Hernandeza.
Okej.
Wchodzi na spotkanie i pierwsze co widzi, to dziewczyna Luisa, modelka w bikini, która bierze na spacer jego Dobermana. On lubił tani przepych za duże pieniądze.
No, co dalej?
Alex nie wie, że Songbird, która zbierała dane do tego zadania, dowiedziała się wszystkiego poza jednym. Facet z jej legendy bał się psów. Panicznie. Wiesz, zimny pot, trzęsące się ręce, mokre spodnie. Dziewczyna z psem podchodzi do Alex. Doberman obwąchuje jej nogę. A ona klepie go po pysku i mówi: dobry pyszczek. Podchodzi do stołu, odsuwa sobie krzesło. Zanim usiadła, miała trzy lufy pistoletów wycelowane w siebie. Dwie w głowę, jedną w nerki.
Co wtedy zrobiłaś?
To, co może zrobić człowiek z rękami związanymi za plecami i śmierdzącym workiem na głowie, kiedy słyszy rozkładaną pałkę teleskopową. Dużo kłamałam. Lewa stopa do dzisiaj strzyka na zmianę pogody.
Dobra, wracajmy do Night City. Mamy nowego klienta do obsłużenia.
Kurwa mać, ale mam historię. Briefing, okej. Więc chyba tu wszystko posprawdzaliśmy. Mogą być, o, takie smaczki.
Rozpracowaliśmy materiały z chipu od Somi. Dała nam dobrą podstawę do dalszej roboty operacyjnej. Obserwacja, zbieranie danych, przygotowanie planu. To wszystko już za nami. Jesteśmy gotowi, żeby naprawić błędy przeszłości.
Reed, kurwa. Odpuść sobie, co? To nie twoja wina. Ta dziewczyna podjęła różne decyzje i teraz ponosi ich konsekwencje.
Została zmanipulowana, bo nie miał kto jej pomóc. I teraz płaci za to cenę.
O, już nie pierdol, już nie pierdol, bo może być tak, że ona to ukartowała wszystko.
Vi, tu są szczegóły misji.
Nie martw się, Reed. Uratujemy ją.
Wiem. Uratujemy ją.
Pokaż, co tam masz.
I uratujemy ciebie.
Przede wszystkim mnie, bo ja jestem głównym bohaterem, kurwa, tej gry.
Nasz cel: wyciągnąć Songbird od Kurta Hansena. Niestety nie możemy jej tak po prostu odbić, bo
Bo co? Bo co? Bo co?
na skutek swojej służby dla NUSA i Rosalind Myers dziewczyna została zainfekowana przez coś, co przyszło spoza Blackwalla.
Okej.
Nie będę udawał, że wiem, co to jest i jak działa. Ważne, że jeżeli ona nie dostanie na to lekarstwa, umrze.
To lekarstwo ma formę sztucznej inteligencji i zostało zapisane na matrycy neuralnej. To tę matrycę musimy ukraść.
Matryca neuralna. Ile wiemy o tym techu?
Matryca znajduje się w środku mainframe'u, który ktoś wyciągnął z bunkra pod Dogtown. Bunkier był częścią projektu Cynosure, wspólnej operacji Militechu i USA, która miała stworzyć kontrę na Soulkillera Arasaki. Sama matryca służy do przechowywania sztucznej inteligencji pochodzącej zza Blackwalla. Pozwala zmusić ją do wykonywania konkretnej akcji. W tym wypadku naprawienia was.
Okej, czyli po prostu pochwyciliście coś z Blackwalla, co jest złe, ale ujarzmiliśmy to dzięki temu narzędziowi, tak? W sensie ktoś to ujarzmił. Czyli mam szansę przeżyć i grać dalej.
Jesteś z nami?
Jestem kurwa cały czas!
Okej. To jaki jest plan?
Pretekstem do przejęcia i Matrycy, i Songbird jest spotkanie z parą netrunnerów. Ich już poznałaś. Hansen zatrudnił Francuzów, bo lata temu pracowali dla Militechu i znają ich zabezpieczenia.
A konkretnie sprzedają Hansenowi kody dostępu, które pozwolą Songbird otworzyć mainframe. Hansen myśli, że da mu to dostęp do danych z tajnych badań Militechu i NUSA. Nie wie, że w środku jest matryca neuralna. Mamy przygotowane kradzione osobowości. Teraz musimy tylko usunąć bliźniaki z równania.
Aymeric i Aurora Cassel. Wiemy o nich coś więcej niż pokazali w trakcie gry?
Wiemy bardzo dużo. Songbird przygotowała nam pełne dossier. W dużym skrócie to para netrunnerów, która zaczynała w Militechu. Ale kiedy okazało się, że ciemna strona płaci więcej...
Jasne. Widać było, że lubią pieniądze.
Oj, lubią. I to ich zgubi, kiedy trafią na nas. Musimy ich przejąć, zanim spotkają się z Hansenem.
Rozumiem, że szykujemy porwanie. Jak chcemy to zrobić?
W Night City korzystają z wynajętego pojazdu i to ich słaby punkt. Musimy namierzyć ich furę, a potem ją przejąć, zanim dotrą na spotkanie.
Sharon Exotics.
Vi, to twoja robota. Zhakujesz system namierzania samochodów. Więcej opowie ci Alex.
Mam ich porwać?
Po przejęciu wcielicie się w ich rolę.
Wow.
Imprinty kradzionych osobowości są już gotowe.
Niezłe. A ty co będziesz robił? Pierdolił jak zwykle?
Jaka jest twoja rola, Reed?
Przygotowuję drogę do ucieczki. Kiedy załatwicie sprawę, trzeba będzie szybko stamtąd znikać. Ogarnę transport i upewnię się, że wyjedziemy bez problemów.
Rozumiem. Spotkanie z Hansenem to będzie koniec, tak?
No to czas na ostatni punkt. Spotkanie z Hansenem.
Hansen kupuje od was klucz dostępu do mainframe'u. Krótko mówiąc, kod do otwarcia skrzynki z lekarstwem.
Będzie oczekiwał, że jedno z was zostanie z nim w formie zabezpieczenia. Drugie poda klucz, pracując razem z Somi.
Ja zostaję z Hansenem. Ty schodzisz do Songbird. Kiedy będziecie w trakcie, dajesz mi znak. Rozbrajam Hansena. Likwiduję jego i jego ochronę.
Ty? Ty to zrobisz? Przecież ty nawet nie... Kurwa, nawet wszczepów nie masz.
Poradzisz sobie sama z Hansenem i jego ludźmi?
Umiem coś więcej niż tylko się przebierać, wiesz?
Okej.
Element zaskoczenia będzie po mojej stronie. Ale to miło, że się martwisz.
O, czyli do tego mamy jeszcze zabić Hansena.
To rozkaz bezpośrednio od Myers. W końcu próbował dokonać na nią zamachu. Potwierdziłem to z nią.
A Songbird?
Ją mamy uratować. Myers sama ci to powiedziała. Wszystko jasne? Jak masz jakieś pytania, to czas, żeby je zadać.
Czyli tak. Zabić Hansena, uratować Songbird.
Co dokładnie powiedziałeś Myers?
Powiedziałem jej, że Somi jest w rękach człowieka, który zorganizował na nią zamach.
I tyle?
Na razie tyle.
Przypomnij mi główny cel akcji.
Odbijamy Songbird z rąk Hansena i kradniemy tech, który ma uratować wam życie. Zrobimy to używając kradzionych osobowości netrunnerów. Misja w przebraniu.
Dobra. Wszystko jasne.
Wszystko jasne. Zabierajmy się do roboty. To co? Czas pogadać o przejęciu netrunnerów.
Jasne, zaraz ci wszystko wyłożę.
Potrzebuję jakiś specjalny sprzęt albo informacje, jak użyć mojego sprzętu, bo ja też mam zajebiste, zajebiste wszczepy. Jak ich namierzyć? Ha?
Myers nie zna szczegółów tej misji i ich nie pozna. Prawda?
Prawda.
Czyli jak się uda i dostarczymy jej Hansena, poklepie nas po plecach.
Zaczyna się oszukiwanie.
Ale jak coś się spierdoli, to mamy przesrane. Zgadza się?
Witamy w kontrwywiadzie.
Każdy każdego oszukuje.
Znasz Reeda znacznie lepiej niż ja. Co on próbuje zrobić? Wykonać misję? Uratować Somi?
Wydaje mu się, że jest za nią odpowiedzialny. On myśli, że jest odpowiedzialny za nas wszystkich. Za ciebie pewnie też. Reed w taki sposób oswaja rzeczywistość. Różnie na tym wychodzi.
Okej. A Somi?
Z nią zawsze jest to samo. Wpierdoli się w jakieś gówno. I o dziwo dobrze na tym wychodzi.
Bo może jej zadaniem jest właśnie wpierdalanie się w gówna i to jest cel jej misji. Dobra, co o tym ty myślisz, no?
Co o tym wszystkim myślisz, Alex? Tak szczerze.
Szczerze? Zastanawiam się, czemu żadne z nas nie wróciło do Waszyngtonu.
Ani ja, ani Reed.
On był uśpiony. Ty miałaś misję w Dogtown.
Nie oszukujmy się. Gdybyśmy wrócili mimo rozkazu, skończyłoby się najwyżej na opierdolu od jakiegoś biurokraty. Chyba czekaliśmy, aż stanie się coś takiego jak ten samolot.
Macie syndrom sztokholmski.
Co nie? To pewnie robi z nas parę pierdolonych hipokrytów.
Chcecie pracę, która gwarantuje niebezpieczeństwo. Klasyka, dobra, powiedz mi konkretnie, jak mam przejąć ten samochód na następnym streamie?
Przejęcie netrunnerów. Jak to robimy?
Oni korzystają z wynajętej fury. Przejmiemy systemy firmy, z której wzięli wóz.
Delamain? Nie.
Firma nazywa się Charon Exotics. Korzysta ze stacji namierzania rozstawianych po mieście. Uzyskamy do nich dostęp, to znajdziemy samochód. Znalazłam jedną stację niedaleko. W pobliżu Pacifica Serenity Bible Church. Sprawdź ją.
Brianero, uważnie oglądaj streamka, będziesz wiedział wszystko. Czemu jesteś taki zdziwiony?
Jak dokładnie działają te stacje?
Namierzają określone ID samochodu i sprawdzają jego stan. Jak je zhakujesz, netrunnerów będziemy mieć na widelcu.
Nie chcę się wierzyć, że przejęcie jednej stacji wystarczy. Ta firma to amatorzy.
Sprawdzę, czy mogę zdobyć więcej informacji. A jak coś, to będziemy improwizować.
Okej. Przejmujemy stację i namierzamy samochód. A później?
Później użyjesz tego. To otworzy drzwi, a potem pozwoli ci przejąć kontrolę nad pojazdem.
A jak coś pójdzie nie tak, to będę w ich bagażniku.
Dostajesz odpowiedzialne zadanie. Nie martw się. Ten sprzęt działa. A poza tym będziemy cię obstawiać.
<laughs> Brzmi prosto.
Prosta koncepcja, która w środku skrywa zaawansowany tech za dziesiątki tysięcy eurodolarów. Jak dotrzesz w okolice stacji, użyj skanera, żeby ją znaleźć. Nie powinna być trudna do namierzenia. Ogarniesz to.
Zabieram się za to.
Dzięki wielkie. Ogarnę to namierzę, kiedy jeżdżą pewnie za dnia. Okej. Nie, ogólnie ten dodatek jest zajebiście zrobiony. Ta prezentowanie misji szpiegowskich, wiesz, jak wkładasz tą drzazgę do bani i pokazuje się taki rzut, wiecie, z lotu ptaka, gdzie co jest. Świetnie jest to zrobione. Buduje od razu klimat, wkręcasz się. Widać, że to jest poważna, poważna sprawa. Okej, czyli mamy bardzo złożone zadanie, można powiedzieć łańcuch zadań, łańcuch malutkich misji, gdzie ziarenko po ziarenku, orzeszek do orzeszka dojdziemy do głównego dania, czyli Hansena, a przede wszystkim Songbird, a przede wszystkim tego jebanego narzędzia, które wypierdoli nam Johnny'ego Silverhanda z bani i będę mógł kontynuować grę. Bo podobno jest ukryte zakończenie, gdzie Johnny wychodzi z bani i ty se grasz dalej i masz wyjebane. Muszę przepić to łychą.
Dziękujeczka, zdrówko dla wszystkich. Siemano, panu tam, jakby można było jeszcze w tej grze chodzić ze szlugiem w łapie, no kurwa, pewnie jest taka modyfikacja. Cigaret, kurwa, cyberpunk mod. A jak nie, to poszedł taki, o kurwa, ale mi dym do ekran. Wow, okej, uzyskaj dostęp do przekaźnika. Tak jest. Czyli musimy użyć tutaj nadajnik. Tak jest, to będzie skomplikowany quest. I tym nadajnikiem namierzymy furę. Namierzając furę, znajdziemy tych ludzi w tym samochodzie, ich porwiemy. Co jest?
Vi, nie mam dużo czasu, żeby rozmawiać. I mam dwie sprawy. Pierwsza jest pragmatyczna. Udało mi się poprawić firmware twojego relika. Zaraz zobaczysz, o czym mówię. Przesył będzie bezbolesny.
Ulepszenie relika. Brzmi jak coś skomplikowanego.
Zdalnie to robi. Czy aktualizuje mi sterowniki mojej karty?
Jak udało ci się to przygotować?
Powiedzmy, że mam teraz trochę czasu, którego nie planowałam mieć.
Dziwne.
Nie martw się. Wyciągniemy cię stamtąd.
Wiem.
Mówiłeś, że masz dwie sprawy.
To coś bardzo ważnego, co musi zostać między nami. Dowód mojego zaufania.
No i zaczyna się kolejne kłamstwo.
Wyślę ci koordynaty. Przyjdź po zmroku, będę mogła wtedy swobodnie rozmawiać. Muszę kończyć. Do zobaczenia.
Okej, 23. Czy ta gra mi proponuje dwa rozwiązania? Nie wiem, ale coś mi tu śmierdzi. Każdy ma coś jeszcze do dodania. Zauważyliście, dodatek jest tak zbudowany, ja to mówię w każdym streamie Cyberpunka, ale tu nawet poboczne questy, side questy, no i główny quest oczywiście, jest tak skonstruowany, że masz cokolwiek nie wybierzesz, to i tak coś się pojawia tak moralnie cię drażniącego, że nie ma dobrego wyboru, mam takie wrażenie. I cały czas im w głąb fabuły ktoś coś kurwa walił w chuja, nie? A jeszcze ci tego nie powiedziałem, a kurwa ci tego nie powiedziałem. No i to powoduje no brak zaufania do tych postaci, że każdy chce każdego wychujać.
Już za kierownicą, no i świetnie.
Podwiozę ci to, podwiozę.
Jedź pod ten adres.
Nie ma problemu. Ale akurat zrobię tego questa, odwiozę furę, pójdę na chatę, prześpię się godzinę i idealnie będziemy jutro gotowi. Albo może jeszcze dzisiaj, ale chyba pogramy w CS z chłopakami. Dobre wprowadzenie. No nie wiem, czy to nie jest
Jeszcze jedno. Słyszysz? To zegar tyka. Mamy mało czasu.
Jasne, jasne, jadę. Nie wiem, czy to nie jest blisko jakiegoś już takiego mocnego zakończenia, tak? Bo będziemy porywać ludzi, podszywać się pod nich, a potem spotkanie z Hansenem. To nie wiem, czy Hansen to nie jest jakiś boss. No a pamiętajcie, że mamy jeszcze oczywiście nierozwiązane
No, to było do przewidzenia. Te skurwysyny raczej ci nie odpuszczą.
rachunki z...
Oddzwonię.
Mogło być lepiej, Vi, znacznie lepiej.
Przepraszam, ale kapitan.
Dowód mojego uznania czeka na ciebie w skrytce.
Siema, łap kluczyki. Trzymaj. Trampki lepsze kup. Wiesz, to jest dobra stylizacja, wiesz? To jest bardzo dobra stylizacja. Dzisiaj to utworzyliśmy, jeansowe spodenki ostatnio nam dropnęły. Wygląda to naprawdę zacnie. Ech, parkuję sobie furkę. Muszę pomóc temu chłopowi. Ale panowie, no dajcie mu spokój, no bijecie go kurwa od początku streama. Ja już też kończę.
Do tyłu, raz.
A, spokojnie. Co ci tu wsadzić, wariacie? Kasowanie pamięci.
No, cholerny sprzęt. Może hakować!
Ja pierdolę znowu.
Uzyskaj dostęp do przekaźnika. Tak, mam już pomysł nawet jak zaczniemy. Będziemy spać do 20, 22, 21. Albo nie, o 20 wstajemy jutro. Jedziemy na żarcie. Ogarnąć klimat. Ogarnąć przekaźnik. A potem o 23 spotkanie z Songbird. Jutro szykuje się grube, grube stąpy w stronę końca fabuły.